Zasadniczo nie miało nie być filmu, ale jesteśmy w Szwajcarii, jest pięknie, więc coś spróbuję dla was nagrać, tak chociaż kawałeczek. Wchodzi intro i do zobaczenia. Mamy długi weekend majówkowy i teoretycznie nie chciałem nic nagrywać, ale jak są takie piękne widoki, to aż się chcę pokazać to światu. Jesteśmy w Chorwacji, do granicy z Niemcami mamy jakieś, nie wiem, 10 km. I ogólnie jechaliśmy przez Czechy, Austrię, Niemcy. Bo robimy sobie taki z żoną wyjazd taki długi majówkowy, więc zwiedziliśmy sobie Wiedeń, trochę Niemcy. No i teraz jesteśmy w Szwajcarii, więc pokażę wam, jak wygląda dzisiejszy dzień. Zasadniczo jest kilka możliwości tutaj na stateczkami płynąć. My wybraliśmy jedną z opcji i będziemy sobie płynąć wokół tutaj tego pięknego wodospadu. Jeszcze inne atrakcje będą. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać, bo myślę, że będzie fajnie. Więc trzymajcie się. Zasadniczo oczywiście wziąłem GoPro, wziąłem cały zestaw do nagrywania, został w samochodzie, bo stwierdziłem, że nie będę nagrywał, więc nagrywam wszystko telefonem, więc mam nadzieję, że dźwięk będzie w miarę ok. Możecie w komentarzu napisać, czy dźwięk był spoko. Więc czekamy na odpłynięcie stateczka i płyniemy w rejs. Fajnie tak sobie mieszkać w mieście i masz widok na wodospad. Pewnie po jakimś czasie by to spowszechniało, ale jak na razie by było fajnie. Taki widok z rana, od razu chce się wstać. Wiem, wiem.
A na tą górkę prowadzi żółta łódka. Tak nad wodospadem. Ale mamy inne plany jeszcze, ale chciał to tu prowadzi żółta łódka. Bo są chyba 4 trasy.
પાણી છે યાર. ત્યાં જઈને જ શકાતું, પાણીનો વહેણ એટલો છે ને.
Taka mała przerwa techniczna. W linku w opisie jest link do mojej platformy na BuyCoffee. Jeżeli ktoś chce wpłacić pieniądze na realizowanie filmów, na realizację kanału, to zachęcam. 90% zebranych pieniędzy jest dla mnie, natomiast 10% pieniędzy jest dla właścicieli platformy. Także jeżeli ktoś chce postawić mi przysłowiową kawę, herbatę, to zachęcam. Także zapraszam do wchodzenia w link w filmu i do dalszej części materiału zapraszam.
Tak wyglądają te stateczki, którym płyniemy. To jest taki sam, też niebieski, bo jest cztery różne możliwości płynięcia nad ten oto piękny wodospad. Są też kaczki, są też rybki. Tam jest wodospad, nad którym przed chwilą mieliśmy rejs. Przy którym bardziej. Tak wyglądają trasy. Jest trasa żółta, czerwona, niebieska, którą płyniemy, i różowa. Udało nam się jeszcze do góry wejść. Więc jesteśmy teraz piętro wyżej. I to jest ten wodospad, który widzieliście z dołu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak się podobało, to możecie subskrybować, lajkować, pisać komentarze i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, cześć!